Będzie ogłoszony wyrok. Wyrok w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej. Sąd Rejonowy dla Wrocławia Śródmieścia po rozpoznaniu w dniu dzisiejszym sprawy obwinionych obwiniono o to, że w dniu osiemnastego października dwa tysiące trzynastego roku o godzinie <clears throat> czternastej pięćdziesiąt we Wrocławiu na ulicy Rzeźni-, Rzeźniczej na wysokości Teatru Współczesnego pomimo wezwania właściwego organu nie opuścił zbiegowiska publicznego. To jest o wykroczenie z artykułu pięćdziesiąt Kodeksu Wykroczeń. Uniewinnia Adama Bo- od popełnienia zarzucanych czynów. Proszę o spokój. Oczywistym jest, że ustawa nie zawiera definicji zbiegowiska publicznego. Niemniej, rozpatrując każdą sprawę, sąd musi widzieć system. Nie pojedynczy przepis, tylko jak ten przepis funkcjonuje w systemie prawa. Niewątpliwym zaś jest, że nasza konstytucja zapewnia swobodę do wyrażania poglądów także w miejscu publicznym. Artykuł pięćdziesiąty siódmy gwarantuje obywatelom prawo organizowania pokojowych zgromadzeń i uczestniczenia w nich. Konstytucja, co prawda, zawiera informację o tym, że możliwe są ograniczenia tego prawa, ale ograniczenia te muszą mieć charakter ustawowy. I jednym z takich ograniczeń tego prawa jest na przykład, są na przykład przepisy ustawy o zgromadzeniach, które mówią, że w przypadku, kiedy to zgromadzenie, to zebranie osób ma liczyć więcej niż piętnaście osób, to są obostrzenia, czyli trzeba uzyskać zgodę i tak dalej. W żadnym zaś razie nie oznacza to, że jeżeli zbiera się grupa osób mniejsza niż piętnaście, to można ją uznać za zbiegowisko, o ile zbiera się w celu zamanifestowania pewnych poglądów czy pewnej idei. W tej sytuacji oczywiście tak było. Osoby, które stoją, stanęły pod zarzutem popełnienia wykroczenia, to akurat były te osoby, które zebrały się, żeby zamanifestować swój pogląd. Nie ma żadnego znaczenia dla oceny w tej sprawie, jakby tak ocenę tego poglądu, tego stanowiska, bo to prawo do wyrażania poglądu obejmuje prawo do wyrażania także poglądów na przykład niepopularnych. W tej sytuacji oczywistym jest, że osoby, które przyszły w sposób zorganizowany, umówiony, przygotowane, bo dysponowały portretami, dysponowały banerem, to nie są osoby, które stanowią zbiegowisko. Bo to są, bo dla przyjęcia, że to są osoby, które stanowiły zbiegowisko, musielibyśmy ustalić, że to są osoby, które znalazły się przypadkowo w tym miejscu. Paradoksalnie, być może na tym placu były osoby, które stanowiły zbiegowisko. Czyli te osoby, które podeszły i z zaciekawienia przyłączyły się, które nie planowały przyjść, przypatrywały się tej sytuacji. Ale w żadnym razie nie byli to obwinieni.
Tak więc działanie policji polegające na wydaniu tego polecenia, <clears throat> by się rozeszły te osoby, zwłaszcza że ono było nawet zaadresowane, trzymające transparent, no niestety nie wytrzymuje oceny prawnej jako prawidłowe. W tej sytuacji w ocenie sądu oczywistym jest, że osoby te wykroczenia nie popełniły, realizując swoje prawo do wyrażania poglądów. Co istotne i co sąd chciałby bardzo podkreślić, oczywiście zasadą nadal winno być, że respektujemy polecenia policji. To nie jest w żaden sposób wyrok, który wskazuje, że za każdym razem my oceniamy zasadność. Ale jeżeli ja mam ustanowić, yy, przyjąć, czy ktoś popełnia wykroczenie, to oczywiście muszę zasadność tego polecenia badać. W tej sytuacji, przy takim moim stanowisku, że to te osoby obwinione nie brały udziału w zbiegowisku, jakby dalsze rozważania, co były podnoszone te argumenty, czy to wezwanie do rozejścia się było w sposób dostateczny wyartykułowane, czy było słyszane, czy mieli możliwość, jakby już pozostają bezprzedmiotowe, bo ja przyjmuję, że obwinieni nie uczestniczyli w zbiegowisku. Stąd orzeczono o uniewinnieniu.
Po ostatnich dwóch wyrokach w procesach Bauman jeden, no, ten wyrok no, troszkę mnie zaskoczył i przywró- przywraca mi powolutku wiarę w polskie sądownictwo.